Dzień dobry. Serdecznie witam Państwa w programie Ewa poleca. Spotykamy się dzisiaj na kilka dni przed rozstrzygnięciem nagród literackich NIKE. Już w niedzielę dowiemy się, kto z dwudziestu finalistów nominowanych do tej nagrody w tym roku otrzymał, ją otrzyma. W finale, ścisłym finale znalazło się siedmiu pisarzy znakomitych, takich między innymi, o których już z Państwem tutaj rozmawiałam, których czytanie książek polecałam. Między innymi znalazła się tam postać, osoba Ignacego Karpowicza. Mówiliśmy o książce Sońka, ale ponieważ to jest z tego roku wydawnictwo, to nie Sońka, a ubiegłoroczna książka tego autora pod tytułem Ości jest wśród siedmiu ścisłych finalistów. Tu pokazuję Państwu dwie publikacje, które już mamy w zbiorach biblioteki, które już są zakupione, a też znajdują się w tym finale. Jest to pani Brygida Helbig-Miszewski z książką pod tytułem Niebko oraz Patrycja Pustkowiak z powieścią Nocne zwierzęta. Już mamy trzech finalistów, a jeszcze powiem Państwu o dwóch poetach, mianowicie Marcin Świetlicki, znany ze swej twórczości nie tylko poetyckiej, ale również muzycznej, i młody poeta, dwudziestosześcioletni Szymon Słomczyński. To jest rzadko, żeby tak młody poeta był już tak dojrzałym i zasługiwał na finał Nagrody Literackiej. I znalazł się jeszcze wśród tych, tej ściśle nominowanej siódemki Karol Modzelewski, znany przecież, znane nazwisko jako działacza opozycyjnego, ale i historyka.
Dowiemy się w niedzielę już na gali, kto otrzyma tę nagrodę, a ja dzisiaj postanowiłam Państwu o tym powiedzieć i ściślej, może dokładniej przedstawić postać autorki tej książki, Brygidy Helbig-Miszewski. Pani Brygida jest doktorem nauk humanistycznych, doktorem habilitowanym. Zaczynała studia w Szczecinie, kończyła w, na innych uniwersytetach niemieckich, bowiem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim wyemigrowała do, ze Szczecina do, do Niemiec. Kończyła slawistykę, germanistykę, pracowała też na różnych innych uniwersytetach. W tej chwili jest na Uniwersytecie Humboldta, ale pracowała również na Uniwersytecie Karola pierwszego w Pradze, gdzie wykładała slawistykę. Napisała już kilka książek z takiego właśnie kręgu literatury dotyczącej jakby pogranicza polsko-niemieckiego, ale ta książka, o której tutaj mówimy, Niebko, dotyczy właśnie kresów, kresów Polski, ponieważ omawiana jest tutaj rodzina, opisywana rodzina, która w osiemnastym wieku wyemigrowała do Galicji i tam osiadła na kresach Polski wśród Ukraińców, Żydów, wśród tych mniejszości i wśród Polaków. I tutaj o, ich nazywa się nasi Niemcy, tak o nich mówili ci sąsiedzi. Oni wrośli, zawsze byli też tymi Niemcami, którzy szanują porządek, Ordnung, ale też również zdobyli cechy słowiańskie, słowiańskiej melancholii, wrośli w, tę, w to życie Kresów. Oczywiście jest to typowa saga rodzinna, która opowiada o dziejach kilku pokoleń. Mamy tutaj wujków i dziadków w Wehrmachcie, mamy dwie linie tej rodziny, która jedna przez pożogę wojenną wyemigrowała do Kazachstanu, druga linia rodzinna przed, uciekając przed Rosjanami wyemigrowała po wojnie do Niemiec. Później spotykają się na ziemiach odzyskanych, tu mieszkają, czasami ukrywają swoją polskość, czy udają, że są obywatelami, jak ta linia mieszkających w Kazachstanie, Rosjanami, decydują się na powrót. I tu, tu, tutaj są pokazane te rozterki ludzi, którzy wyemigrowali ze swojego kraju, próbują się gdzieś osiedlić, przez pokolenia tam żyli, ale ciągle ukrywają swoją tożsamość ze względu właśnie na ten chichot historii.
W książce, o której mówię, jest bohaterka Marzena, która właśnie te losy rodziny zbiera. Dlatego też Państwu przypomniałam Sońkę Karpowicza, bo jak Państwo pamiętacie, omawiałam tę też piękną powieść. Ta Sońka mówi też o kresach, o kresach polsko-białoruskich. Sońka też była takim człowiekiem, taką osobą, która mówiła o sobie, że jestem stąd, jestem swoja, nie Polka, nie Białorusinka, ale po prostu swoja. Bohaterka książki Niepko, Marzena, jest młodą dziewczyną, która próbuje tę historię rodziny zebrać i pokazać. I tym medium, tą zaczarowaną skrzynką, do której wrzuca pewne historie rodzinne, które później układają się w całość, jest po prostu komputer jako współczesne medium. Może tu Państwu dla zachęty przeczytam fragment, bo rzeczywiście jest to powieść, która ma wiele wątków, fabuła jest bardzo ciekawa, również językiem, który jest napisany, jest też no, prawie doskonały. Ta wielowątkowość czasami też przynosi może troszeczkę takiego trudu czytelnikowi, czasem trudno się połapać, ale wydaje mi się, że warta jest przeczytania, poznania dziejów ludzi, którzy wśród nas mieszkają, kiedyś na pewno mieszkali, a może jeszcze i teraz. Przeczytam fragment, który właśnie mówi o, tej, o tym kronikarzu rodzinnym, o Marzenie. Zatytułowany jest Życie. Marzena chciała, chciałaby pójść do biblioteki i tam pisać, jak w klasztornej celi. Ale żeby pójść do biblioteki, trzeba najpierw umyć zęby, wziąć prysznic, a to oznacza podnieść najpierw jedną nogę, przerzucić ją do wanny, potem drugą, odkręcić kran, uregulować temperaturę wody, co jest przedsięwzięciem z góry skazanym na, niepowo- na niepowodzenie. Przełamać opór skóry i zacząć oblewać się wodą, namydlać się i tak dalej. To już Marzena wolałaby kąpiel. Zanurzyć się w wodzie, wrócić do wód, z których wyczołgała się nasza populacja, do wód płodowych, skąd na siłę wciągnięto ją kleszczami na ten świat. Cofnąć się do raju. Marzena. Marzena i progi. Marzena żyjąca na hamulcu. Co się rozpędzi, to przystaje. Wzdraga się przed orzeźwiającym prysznicem, przed aktami decyzji i woli. Zwłaszcza jeśli byłoby to wbrew cudzej woli, woli raczej zanurzyć się w wannie niż zawalczyć.
No i tak dalej, i tak dalej. Mając siedem, lat siedem, Marzena myślała, że nie umrze nigdy. Mając lat szesnaście, była śmiercią ciężko przerażona. Teraz śmierć przeraża ją trochę, chociaż nie mówmy hop. Na razie Marzena wyobraża ją sobie w postaci dziadka piaskowego z białą brodą, podobną trochę do cierpliwego pradziadka Anselma od plecenia koszyków. Dziadek, yy, pradziadek Anselm przyjdzie i nasypie jej piasku w oczy i popłyną razem w miejsce, gdzie panują spokój i cisza. Ciągną ją do siebie umarli. Jakiś nieboszczyk wciąż ją trzyma za rękę, a ona chce mu się wyrwać i przebiec przez próg. On ją chwyta skostniałym palcem. Trudno oprzeć się ciągowi. Tatusiu, ale tatuś nie przychodzi. Nie ma nikogo, kto by wytłumaczył. Kotku, to nie żaden nieboszczyk, tylko twoja własna kurtka przyciśnięta drzwiami. Albo wyjdź przez próg, drzwi są przecież otwarte. Nic ci nie zagraża. Za progiem jest życie. Tyle życia. Marzena jako kilkuletnia dziewczynka zadziwiona była faktem, że rodzice zaproponowali wyjazd do Niemiec. Krzyczała do ojca, że nie pojedzie do tych Szwabów, do tego Szwargotu. Nie miała pojęcia zupełnie o losach swojej rodziny. I tutaj jest tym właśnie kronikarzem, postanawia zebrać losy swoich dziadków, dwóch linii, które później spotkały się na ziemiach odzyskanych, tej linii, która powróciła z, Kazach- z Kazachstanu do Polski i później tych, którzy wyemigrowali, wyjechali. Autorka książki, Brygida Helbig, też jest szczecinianką o tak niemieckim pochodzeniu, dlatego te tematy są jej znane i bliskie. Książka jest godna polecenia. Również ta, której jeszcze nie przeczytałam, Patrycji Pustkowiak, też wydaje się być ciekawa, a co najważniejsze, polecająca ją Justyna Bargielska twierdzi, że jest to powieść, która ma dosyć ciekawe poczucie humoru, powieść alkoholowa z kobietą w roli głównej. Więc też być może czytanie będzie ciekawe, a kto zostanie finalistą Nagrody NIKE, dowiemy się dopiero w niedzielę. Dziękuję Państwu za spotkanie. Myślę, że na następnym spotkaniu o finaliście nagrody będę mogła Państwu powiedzieć i zacytować właśnie fragmenty z tej nagrodzonej książki. Dziękuję pięknie za uwagę.